Nie, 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 jutro odpoczywa matka, my z siostrzycą idziemy na żniwo.
Otóż Kirkor, to ja. Proszę o jedną z córek.
Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Ty będziesz panią, ty, ty?
Balladyna, co ten nóż znaczy?
Spójrz, panie, oto jaskółeczka sina zamiast wylecieć, siedzi pod słomą i cicho siedzi.
Ja ci zaś nawzajem daję pierścionek.
Ktoś idzie tutaj lasem.
To on, to on, mój miły.
Nic sobie to się znaczy, że nic nie przygani mojej piękności. To jest, żem jest piękny.
Mój drogi, więc teraz co wieczora na leśne rozłogi musisz do mnie przychodzić. Ja każę.
A któż ty jesteś? Każesz?
Królowa, królowa fali Koplana.
Ej, w nogi, atom popadł w biedę.
Jeden z nich to Longeville. Widziałam go kiedyś. Jest to podobno pan ogromnych zalet.
Drugim jest Dimeu, młodzieniec pełen snów, tak obcy złu, że z samej jego nieznajomości mógłby właśnie narobić mnóstwo złego.
Był z nim też trzeci, nazywa się Biron. Z kimś weselszym nie rozmawiałam chyba nigdy w życiu.
Czyżby każda z was mówiła o kimś, kim jest zakochana? Bo czym tłumaczyć te pochwały?
Kim jest ta dziewczyna?
Dziedziczką Alençon, to Katarzyna.
Godna podziwu dama. Żegnam pięknie. Kim jest to stworzenie?
Przy lepszym świetle można mieć wrażenie, że to kobieta.
Jak się nazywa ta złośnica słodka?
Ta? Rosalina, urocza istotka.
Kto tam? Longeville. I czyta. No nie, rzeczywiście.
Oby sen mój stał się jawą.
Mój też! Mój też.
I mój. Brawo!
W imię Kupidyna zatem. Do boju, armio!
Do boju!
Tańczmy!
Nie, księżyc podległ kolejnej odmianie.
Nie mogę być zdrów, kiedy ciebie nie widzę.
O, wszyscy zdrowi będziecie jak rydze.
Rzuć słodkie słówko, nie bądź tak surowa.
Miód, cukier, karmel, aż trzy słodkie słowa.
Zamienisz ze mną pani parę słówek?
Powiedz coś.
Cudo.
Ja powiem półgłówek. Głupiś waść jak ciele.
Obórkę z tobą chętnie podzielę.
Zdemaskowały nas.
Ja protestuję! Pan? Pan protestuje?
Tego właśnie orzeczenia spodziewaliśmy się po niezwykłej mądrości Najjaśniejszego Pana.
Dość już tego ględzenia, wynoście się.
Proszę się nie pętać.
Może zechce obejrzeć pani tam to drzewo?
Matka ojcu, a ojciec matce przygląda się z powodu narzeczonej?
No, Fifek, uspokój się.
Jest w niej jakaś tam niedomoga organiczna.
Bo jak cię palnę!
Tego nie zrobisz.
Zrobię to.
Ucieczko,
A to dopiero. Przecież ona ciebie kłania oczami.
Nic tak nie odmładza jak prawdziwie niedorzeczny charakter.
Precz! Precz!
Tańczysz koło niej. Gruszeczka, ciasteczko.
Precz, Walenty!
Widzisz, rozpychają nas.
Bo będę krzyczała.
Przepraszam, co ja zrobiłem?
Szambelanie, czemu śmiejesz się tak głupio? Buzia! Dalej!
Dobrze i tak. To nie jest żaden kawał.
No ość mnie, no!
Cóż to za baby?
Ach, to siostry moje. Nie masz za co, już ja je znam.
Cóż to za wiwaty?
Obchodzimy powrót rozumu.
Zostawiam, nie przeszkadzam. Mówcie, mówcie, bardzo mówcie, gadajcie, łaski mi robicie. A bardzo proszę, bardzo proszę.
Grzesiu, konie ze stajni wyprowadzić. Dokąd chcesz, niech koczują.
Cóż pomoże moja matka?
Już ona sobie poradzi.
To prawda, że tu między tymi wąsiskami człowiek jak w lesie.
Ale teraz pokazało się, że ja gadać muszę. Od teraz zawsze, zawsze gadać będę. Dla Boga! Panie bracie, panie bracie, prędzej!
Nie chcesz powiedzieć.
Dalibóg nie wiem.
Byleś sprzeciwił. Byleś się sprzeciwił.
Piękne szczęście, tobie się żenić.
Mojej żony los byłby najprzyjemniejszy.
Najprzyjemniejszy.
Raz ostatni.
Pomiarkuj.
Idź do diabła.
Żeń się kiedy chcesz, ale potem nie gniewaj się, gdy się wszyscy palcem wytykać będą.
To mnie wytykać będzie, temu przytnę wąsa.
Kapelanie, uchodzi?
Chodzi.
Jakie wy szczęśliwe, do mnie nie zagadał. Ale za to Grzegorz to mój kochanek.
Mój także.
Do kogo?
Do pana majora.
I owszem, względem czego?
Chcę się żenić.
Ha, to zaręczam. A nie Grzegorza? To Grzegorzowo.
O, tego wcale nie chcę. Ale moja niecierpliwość.
Tak mnie mocno kochasz.
Więcej niż własnego mego konia.
I cóż stąd?
Edmundzie, cóż to za pytanie?
Tego znieść nie mogę i trzeba, abyś mi przy niej przeprosił.
Tu cię przepraszam, przy niej nie warto.
I owszem, z większym uszanowaniem.
Ale moja siostra.
A wiem, że w równym wieku z panem majorem i kiedy...
Ciszej!
Cóż, porucznik! Porucznik trzymał ją w objęciu. Ach, a, a Zosia? Zosia? No Zosia! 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 Zosia była w jego objęciu.
Oto Grzegorz. Taki, jak go tu widzimy. Zakochał się we Fruzi. W takim wieku.
Ach, e, miło mi dostać zięcia, który już zyskał mój szacunek. No. Zosiu, już możecie sam na sam.
Jeszcze chwileczkę. Zaczekaj.
Ale Ale wrócisz!
Krew z nosa. Moje panie, niech wystarczy wam, że podbiłyście huzarów, że musieli kapitulować i oddać wam jednego w niewolę. I to przyznajcie, najlepszego.
Oglądam się za siebie, tam gdzie dym i mrok, co przede mną, tego nie wiem. Jeszcze tylko jeden krok, nie oglądam się za siebie. Tam gdzie dym i mrok, co przede mną, tego nie wiem. Czego mi nie żal, wszystko ma początek, wszystko ma też swój kres. I ty nie rozpaczaj, chcę być swoim życiem, żył trochę za mnie, wolę to od twoich łez. Więc bliskich zachować się jak trzeba, nie dla medalu nam już nagród nie potrzeba. To dla ciebie kropelka Polski dają dzieciom, gdy nie wiedzą, o czym śnić. Miała być miłość, spacery nad rzeką, czułe wyznania i zapewnienia, że on tu poczeka. A wokół nieba nie ma nic, w oczach łzy wojna łzy. Nadal tu nie ma, nie ma nic, w głowie wciąż strach, głos wciąż krzyk. Nie ma, nie ma, nie ma nic.
Witaj, następco. Ofiarowuję ci życie!
Biedny mały, zdaje się.
Że zrozumiał. Nie będę spał z panem w tym jednym łóżku, które pan tak zachwala.
Ależ nie ze mną, nie ze mną.
Z kim wobec tego?
Mm, tu chodzi o większą ilość osób. Ojciec mógł mnie zabić gadaniem.
Jestem starszy od ciebie i czuję się doskonale.
Czy to pańskie ostatnie słowo?
Nie, chwileczkę.
I co?
No i jak?
Niestety.
Do kogo jest podobny?
Do mnie.
Czemu się pan bada?
Nie chciałbym przeszkadzać.
Przecież wyraźnie słyszałem, że powiedział proszę.
Który to jest mój wnuk? A, ten, obrzydliwy.
Mama?